Słuchajcie, sprawa jest gruba, bo wróciliśmy właśnie z ogniska i sąsiad jest pijany. Sąsiad jest pijany, a jak jest pijany, to jest agresywny. Jak jest agresywny, a jak jest, a, <laughs> jak jest agresywny, to mówi do mnie tak.
Nie, nie, nie. Wszystko możesz mi mówić, ale agresywny nigdy nie jestem po alkoholu.
Słuchaj, chodźcie, chodź, <laughs> chodźcie, chodźcie, bo sąsiad jak jest pijany i agresywny, to widzi wszystko potrójnie.
Zawsze jak się napiję, co najwyżej mówię, zdejmij majtki, będziemy się całować.
No,
A wtedy z drugiej strony Michele mówi, weź te ręce, nie ma sensu.
no jasne.
I tyle. Więc agresji żadnej.
American Amber Ale, trzynaście stopni. Zawartość alkoholu pięć i dwa.
A weź jeszcze nazwę...
<laughs> Ale smyramy się tutaj trochę nogami.
Nazwę browaru przeczytaj.
To na koniec.
Aha.
No. No, ty... Ach, zresztą. Nie przeczytam. Wyprodukowana w browarze. <laughs> Źle trafiłem. Nie. To nie, nie to miejsce etykiety.
Złośliwie.
American Beauty. Bursztynowe piwo, które łączy w sobie smaki karmelowe i słodowe z wyraźnie zaznaczoną chmielową goryczką. Ma słodki, wyważony smak z aromatem owoców cytrusowych. Pasteryzowane, niefiltrowane. Polecane do pieczony i grillowany drób
Zjadłbym.
typu indoor. Potrawy ostre typu kebab.
Zjadłbym.
Zalecana temperatura spożycia osiem dwanaście. Przechowywać w temperaturze, to uwaga, dwa do szesnastu. We wszystkich, we wszystkich miejscach na świecie można przechowywać to piwo. Polecane szkło Nonik. American Beauty. Browar Maryensztadt ze Zwolenia. Zwoleń.
Człowieku nie do zwolenia, ale jakby od niechcenia.
To jednak nie jesteś taki agresywny, za jakiego cię uważałem. Zwoleń jest to taka mieścina.
Szacun.
Samsung. Samsung.
Samsung.
Zwoleń to taka mieścina, jak się jedzie na Radom z Lublina. Już za samo to jest bardzo szanowana i ją kochamy, że prowadzi nas do Radomia.
Tak jest, Yokohama, tam gdzie opony robią. Yokohama.
Pamiętacie. Chcecie wylecieć do Łotwy samolotem, na Łotwę samolotem, do Rygi? Z Radomia. Tylko i wyłącznie.
Właśnie nie, bo tam już się nie lata tam.
Jak się nie lata?
Generalnie lotnisko w Radomiu jest bardzo hipsterskie i wyszło z założenia, że latanie jest strasznie mainstreamowe i wolą nie latać. Latanie jest passé.
No, no właśnie.
Dzisiaj tylko rowery. Choćby było daleko.
I za to kochamy Zwoleń, że prowadzi w nas takie piękne miejsce jak Radom.
No ale czekaj, jeszcze o etykiecie. Bo generalnie tak. Yy, dużo osób się zachwyca etykietami z Mariensztatu.
Naprawdę? Dużo osób?
My wam jeszcze je pokażemy, chociaż lud...
Ja znam tylko, ja znam tylko jedną osobę, która się zachwyca bro, tymi etykietami. Jest nim mój sąsiad.
Nie, ja się nie zachwycam.
Dziś agresywny, bo pijany.
Ja generalnie się nie znam, tylko chodzi o to, że... No mam nadzieję, że zobaczycie ją. Ją. E, etykieta, no dobra, tutaj będzie. To jest jakaś pani wkomponowana w kino, e, chyba z dzielnicy Maryensztadt, bo chodzi o to, żeby tam jakieś e, Albo nawet nie z dzielnicy. Chodzi o to, żeby elementy architektury Warszawy komponować w ludzi. Z grubsza to wygląda fajnie, jest w ogóle spoko. Tylko po mojemu to bardziej pasuje do galerii sztuki albo, no bo to jest fajne, albo do czegoś innego, a do piwa tak niekoniecznie, to nie jest takie luźne.
Może to piwo jest sztuką. Piwo, które my pijemy, jest sztuką, pamiętaj.
Ale piwo, którym pijemy, jest luźne. Generalnie właśnie chodzi o to, żeby wyzbyć się takiej luźnej gadki w stylu koncernowym, że to piwo uważyliśmy, znajdziecie nuty takie, takie i jesteś wolne.
No to to nie jest luźna gadka, ale...
Eee, I właśnie, żeby było luźne w stylu właśnie. Postrach szoszonów z Waszczukowych. To jest luźna etykieta? No jest, no bo ona nie jest jakaś kurde super poważna. Nawet ten Zeus z Olimpu.
Ten koleś trzyma czekoladę, żeby nie było.
Witamina C H. Eee, Panakeja, okej, ona...
Przy witaminie C H to ja niejedno w kiblu zrobiłem, więc...
Panakeja, umówmy się, dobra, nie jest jakaś super luźna, ale też jest, jest taka no, lightowa. Browar Higher, który też potrafi fajną tekst wrzucić na etykietę. Eee, czy właśnie e, ta, Dukla. Więc okej, to wszystko ja rozumiem i fajnie, i ktoś pewnie za to
Agresję jakoś trzeba wylewać.
zrobił fajną pracę, ale mi osobiście...
Jedni biją, jedni biją kobiety albo ludzi napotkanych na ulicy, a sąsiad, jeżeli jest pijany i agresywny, to wylewa swoje żale na, na grafikę.
O, wiem co powiem. Etykiety browaru Maryensztadt bardziej pasowałyby mi do fajnego, dobrego polskiego wina niż do piwa. Do, do wina, do czegoś takiego bardziej już o, e, może trochę ciasne majtki i takie tam.
Aha.
No ale dobra, skupmy się na tym, co jest najistotniejsze. American Amber Ale, trzynaście stopni ekstraktu. Daj tę butelkę tu.
No ale po co ci ona? Jak ona jest brzydka i będzie ci psuła dzisiaj wieczór.
No niech będzie, niech, niech, niech ludność patrzy. Dobra, to nie o mnie chodzi, przecież to chodzi o ludzi.
Ale jeszcze mnie pobijesz. A idź ty, agresywny jesteś.
Chodzi o ludzi. trzynaście stopni ekstraktu, alkoholu pięć i dwa i wąchanie. Piwo dość ciemne. No, takie bursztynowe.
Bursztynowe, tak jak być powinno. Bursztynowe jakieś kłapcie pływają, nie?
No, no.
Pływają sobie, a co? Wolno im.
Ja generalnie powiem wam, że
W końcu to jest wyluzowane piwo, że mimo że ma niewyluzowaną etykietę yy, i tak dalej, i tak dalej.
tak. Ja jestem fanem tego, żeby w rzemieślniczym piwie pływało jak najwięcej rzeczy. Czyli żeby nie było klarowne, bo to klarowność zostawmy koncernom.
Ostatnio jak, ostatnio jak w Pincie znalazłem ogórka kiszonego, to już trochę było przegięcie, ale sąsiad, sąsiadowi się podobało.
Sąsiad wyszedł z założenia, że to jest kraft. Nie ma się co obrażać.
Co powiesz o tym piwie? Jest tak ugrzecznione, nie?
Znaczy, jest słodko w aromacie.
Słodko, no. Ale no jakoś nie dzieje się tu chyba za dużo. Pijesz. Fajnie jakoś. Jest goryczka.
Jest goryczka, ale tak szybko znika.
Delikatna.
Czyli tak jakby przeszła przez korytarz, pomachała, poszła dalej.
No.
Chociaż z drugiej strony tak, no piwo ma trzynaście procent ekstraktu, tylko pięć przecinek dwa alkoholu, właściwie odwrotnie, pięć przecinek dwa alkoholu, a tylko trzynaście procent ekstraktu. Więc też nie spodziewajmy się po nim nie wiadomo czego, ale tak powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że z tych piw, które z Mariensztatu piłem, to piwo
A sąsiad, a sąsiad jest specjalistą od picia piw z Mariensztatu.
wypiłem co najmniej trzy do tej pory.
No.
Wydaje mi się, że to piwo z Mariensztatu jest najbardziej yy, wyraziste.
Naprawdę?
No. Mimo że nie jest super.
Szkoda cię. Nawet ciebie szkoda.
Mówi się każdego szkoda, nawet ciebie.
Nie, nawet ciebie szkoda.
Natomiast chodzi o to, że browar Maryensztadt nie robi piw jakichś takich yy, przełomowych, takich głośnych.
No. To piwo, to piwo jest poprawne. Dobra, czytałem te twoje wpisy, wypociny na blogu. Wszystkie ich piwa były do tej pory poprawne, ale bez szału, tak? Bez szału. Dupy żadne nie urwało.
Czy to piwo się wpisuje?
Ale wpisuje się idealnie. Wpisuje się idealnie w politykę. Chyba jest taka polityka i linia, tak? Tego, tego browaru.
Tak mi się zdaje, no.
No ale poczekamy na Risa. Już jest ris w butelkach. Zobaczymy, co się wydarzy.
Nie no, pamiętaj, że w ciąży nie pijesz alkoholu.
Mm, to przepraszam.
Czekamy na Risa, no. Znaczy nie, oczywiście, że nie czekamy na Risa tylko, bo czekamy na, też na inne piwa, tylko wydaje mi się, że chyba tak naprawdę to nie bardzo...
Ale to...
No bo wydaje mi się, że to, co już do tej pory zostało uwarzone, to jest wyraźny znak, sygnał odnośnie tego, co ten browar chce warzyć. Czyli piwa będące w stylu.
No, ja się z tobą nie zgodzę. Ja się z tobą nie zgodzę, bo może pierwszy jakiś tam okres po prostu rozruchowy chłopaki ze Zwolenia traktują jako róbmy piwa poprawne i tak dalej, i tak dalej.
No.
O, obcykajmy sprzęt i tak dalej.
No okej, ale to piwo jest ale to piwo jest kupione już kilka ładnych miesięcy po otwarciu browaru. Więc oni mają już obcykany sprzęt, wiedzą, jakie piwo chcą warzyć.
No, no to dobrze, no. Ile, ile piw uwarzyłeś przez ostatnie kilka miesięcy? Ja zero. <laughs> Ty też zero. No chłopaki uwarzyli sześć. Ile oni mają tych piw? Sześć, osiem.
Nie wiem ile, ale tak naprawdę przy pierwszych dwóch, trzech piwach wpuszczonych, a to już było dawno, oni są w stanie określić, w jaki sposób dana warzelnia, dany sprzęt się zachowa przy takim albo takim piwie i określić, jakie piwo chcą mieć przy danych surowcach.
Ja ciągle liczę, że... że... No.
I według mnie to, że akurat piwa z Mariensztatu wychodzą ugrzecznione, nie jest przypadkiem, tylko właśnie kwestią tego, do jakiego konsumenta oni chcą to sprzedać, bo tam jest
No ale to komu oni myśli, że chcą to sprzedać?
tam wchodzi w grę jeszcze własność innego, znaczy innej restauracji, innego lokalu własnego.
No. Dzień dobry, panie proboszczu. Dzisiaj zamiast wina mszalnego będzie pan pił American Beauty.
I może tak jest. Tak. Szanowni Państwo, jest tutaj piwo, które jest w stylu takim i takim, ono się mieści w widełkach, ale z drugiej strony Państwo, jako osoby, które do tej pory jeszcze nie pili takiego piwa, będą w stanie je wypić, bo ono nie jest takie przesadzone, nie jest super takie wow. Jest do dyspozycji, do wypicia przez każdego śmiertelnika, który nie jest super wtajemniczony.
Nie, to nie jest prawda.
Według mnie
To nie jest prawda, bo to piwo nie jest do wypicia przez każdego śmiertelnika. Daj to piwo swojej, twojej żonie, to może nie. Daj je mojej i ona tego piwa nie wypije. Ono. Ono, moja żona tego piwa nie wypije, bo, bo, bo powie, że to jest hardkorowe.
ten żon?
No.
Okej, ale z drugiej strony też, według mnie przynajmniej, więcej osób wypije takie piwo, niż gdyby tu dojewali ekstraktu jeszcze ekstra, bo równie dobrze z tego American Amber Ale można było z trzynastki zrobić szesnastkę i dowalić jeszcze więcej chmielu, jeszcze więcej alkoholu i w ogóle.
To jest prawda.
A oni zdecydowali, że nie, że to będzie piwo, które będzie właśnie oczywiście w stylu, natomiast nie będzie jakoś z drugiej strony kosiło i tych ram stylu właśnie jeszcze przesuwało dalej. Nic oczywiście nie można browarowi z tego powodu zarzucić, niczego. Ale taka jest, taka jest ich droga chyba wyjścia i nie jestem fanem.
Rozumiem. Rozumiem twój przekaz. Przekaz Miśka jest taki, że jak oglądamy pornole, to raczej te w skórach. Mój przekaz jest taki, że jak oglądamy pornole, to raczej te z Playboya. I chyba przekaz chłopaków ze Zwolenia jest podobny.
Chyba nie ma.
Nie? Nie wydaje ci się.
Chodzi mi o to, że jak oglądasz pornole, to z każdym momentem, znaczy tam z biegiem czasu szukasz czegoś więcej, a to seks z zwierzętami, a to, a to tam e, trzy na dwóch i tak dalej.
Mhm.
A według Ciebie jest tak, że jak oglądasz, no to szukasz czegoś bardziej klasycznego i czegoś, co już wcześniej robiłeś tam z łóż- w łóżku z żoną i właśnie chyba nie jest tak, jak ty mówisz. Według mnie jest tak, że każdy się rozwija. Czy to jest kwestia piwa, czy to jest kwestia filmów porno.
No ale to dobrze, jedni się rozwijają, drudzy nie. No to tak się daje. Moim zdaniem chłopaki na razie, nie wiem czy chłopaki, bo ja nie znam ich, może tam są jakieś dziewczyny, tak?
Chłopaki i dziewczyniaki są, są.
No, chłopaki i dziewczyniaki może badają rynek na razie i stwierdzili, że pierwszy rok robimy piwa w stylu, w ramach i tak dalej, i tak dalej. A potem trzech na dwóch i w tym trzy osoby.
Okej, tak jest. Dokładnie. I nawet jeżeli tak jest, że nawet się nie decydują na trzech na dwóch, no to mimo wszystko cieszymy się, że są i wszystkiego najlepszego im życzymy i wszystkim fanom Mariensztatu także.
I tym bardziej, że umiejscowili się w drodze z Lublina na Radom, co wiemy, że w życiu proste nie jest, tak?
Ciągną kunie do zwolenia, ale jakby od niechcenia.
<laughs> Miałeś to zaśpiewać całe, no dokładnie. Trzymajcie się, hej!